Witam w programie Decepcja. Tutaj przedstawiamy jedną z gałęzi iluzji, jaką jest street magic. Jeśli nie chcesz tego oglądać, wyłącz komputer. Powiedz stop.
Stop.
Tu? Na pewno?
Może być.
Zapamiętaj tą kartę. Weź ją, nie pokazuj mi. Teraz wsadź ją gdzieś w środek talii. Patrz, co się teraz stanie. Twoja karta przeskoczy na górę. Twoja karta?
Nie.
Nie? Skoro dwójka to nie twoja karta. Daj rękę. Albo ty daj. I zamknij. Jaka była wasza karta? No powiedzcie.
Dziewiątka trefl.
Dziewiątka.
Była przed chwilą.
Czekaj. O, jest. To jest wasza karta. Dziewiątka trefl.
No tak.
Patrzcie, co się teraz dzieje. Ta dziewiątka zmienia się w dwójkę, którą masz w ręce. To co masz w ręce?
<laughs> O, lol.
O kurde.
Mam mindfuck. To taki ostry.
No. Dobra, nie? Daj jeszcze rękę.
No.
Potrzymaj. W ilu częściach była ta dziewiątka?
Cztery.
Czterech.
No.
Była dziewiątka jaka?
Tak?
Trefl?
Tak.
Otwórz.
Gomez się cieszy.
Dziewiątka? To jest twoja karta. Dziewiątka wino to twoja karta. Patrz teraz. Dama jest tu. To co masz tam? Co masz?
Czekaj, ale pokaż mi, ja, ja chcę też tak zrobić.
Nie, pokaż. Skoro dama jest tu, to co masz tam?
Ej, bo ja nie widziałam!
Ja!
Ej, ja nie widziałam!
Nie, nie wierzę w to.
Ej, jak?
Dziewiątka.
Ej, nie, to jest coś ten.
Trzymaj, trzymaj jeszcze tą dziewiątkę. Mocno, mocno trzymaj. Mocno. Patrz, patrz, patrz. W ilu częściach była?
Czterech?
Czterech. Otwórz rękę.
Nie!
Na Facebooku, że jesteś sławny.
To jest twoja karta, tak? Patrz teraz, co się dzieje.
Patrz, co się dzieje, patrz, to jest, to są magie normalnie.
Kart... Ta szóstka się zmieniła na króla. To co tam trzymasz?
Co ty trzymasz?
No way, kurwa, no way!
Co ty, wariacie, trzymasz?
No way, no way!
Twoja karta?
Ty, no no way!
Ale chodź na chwilę, chodź!
Magik?
Chodź, daj, daj rękę. Trzymaj, trzymaj, mocno, trzymaj, mocno, skup się. W ilu częściach była twoja karta? Na ile części była przedzielona?
Dwie?
I na cztery?
Na cztery
Na cztery, nie? Jaka była twoja karta?
Szóstka,
Szóstka wina.
Daj drugą rękę na tą rękę. Przykryj po prostu. Otwórz.
Naprawdę? Naprawdę?
I teraz weź sobie jedną kartę stali, którą chcesz. Pokaż do kamery, nie pokazuj mi.
Daj, zrób na mnie taki Daj, zrób na mnie taki No to się kręci.
Podpisz ją. Czekaj, bo kręcimy.
Mm. No dawaj, ja mogę być wariatem takim. Pokaż mi to, co się
Pokaż do kamery i daj mi ten marker. Już masz?
No.
Teraz powiedz stop.
Stop.
Tu? Tak. Daj tą kartę tutaj. Pokazałeś kartę do kamery, wszystko jest w porządku.
tak.
Okej. Teraz potasuję talię.
Magik.
Patrz teraz. Daj ręce w ten sposób, taką kulkę. I teraz, czy to jest twoja karta?
Nie. Nie. Nie.
A podpisałeś ją?
Tak.
Ta?
Nie.
Żadna nie ma podpisu.
Ale ją podpisałem. Nie.
Nie ta. Mm? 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 E? E?
Nie.
On jest pewny, że tej karty tam nie będzie. Nie wiem, czemu taki jest pewny.
Nie. Tak.
Ja. To jest ta karta.
Tak.
Nie.
Idę, to jest kozak.
To ci nie wyszło.
Jaki debil! <laughs> Kiedy? Powiedz mi, kurwa, kiedy?
Haha. Podejdź bliżej ławki, tak jak ja. Teraz prawą rękę daj w ten sposób. Ok, teraz przykryj lewą ręką w ten sposób. Tak o. Mocno. Teraz powoli obracaj rękę w tą stronę. A, jeszcze trochę. Tylko nie połam sobie. A.
Ja dalej nie mogę.
Oła. Jeszcze trochę, spróbuj.
No nie dam rady.
A. O! O Jezu.
Nie.
Mm. Nie. I teraz powoli obracaj rękę w tą stronę. Powoli. Bez pośpiechu, bo sobie złamiesz. Jeszcze trochę. I jeszcze trochę.
Kurwa,
Jeszcze trochę.
co ty robisz?
No dawaj, chodź. A. A. Ała!
Co on zrobił?
Wybierz jedną kartę. Pokaż ją do kamery, zapamiętaj.
Nam.
Teraz sprawdź pudełko.
No pusto.
Puste, wszystko w porządku?
Tak.
Okej. Teraz daj mi tą kartę.
No.
Wkładam gdzieś w środek talii, tak?
No.
Daj mi pudełko.
No.
Teraz wyobraź sobie swoją kartę.
No. Tak, to jest ta.
Ta? Ta karta? Wybierz sobie jedną kartę. Pokaż do kamery, nie pokazuj mi i zapamiętaj. Już?
No.
Teraz powiedz stop.
Stop.
Tu?
No.
Dają tu. Pamiętasz swoją kartę?
Tak.
Pokazałeś do kamery.
Tak.
Wszystko jest dobrze. Potasujemy talię. Okej. Teraz jeszcze raz powiedz stop.
Stop.
Tu?
No.
Okej. Dotknij jednej kubki. Trzymaj ją, tak o, w ten sposób. Tak luźno, tak o.
No.
Tak o. Okej. Teraz przetasujemy tą kubkę. Myślę, że twoja karta będzie w pięciu pierwszych kartach z tej kubki. Więc bierzemy raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Teraz jeśli zobaczysz swoją kartę, nic nie mów. Nie zdradź się. Dobra? Ósemka pik, dama pik, szóstka karo, piątka trefl i dziesiątka dzwonek. Była?
To.
Trzymaj te. Patrz teraz.
To nie jest twoja. To też nie. Myślę, że to będzie twoja. Patrz uważnie. Jak widzisz, zniknęła. Możesz mi nie wierzyć, ale zostały tylko cztery karty z pięciu. Jest tu gdzieś twoja karta?
Nie.
Nie ma? Teraz weź talię w ten sposób, twarzą do siebie. I teraz rozkładaj karty i znajdź swoją kartę w talii. Jedna jest obrócona.
No, zauważyłem.
Pokaż ją. Twoja?
Moja.
Patrz teraz, co się stanie. To nie jest twoja karta. To też nie. To może być to. Zniknęła. Możesz mi nie wierzyć, ale zostały tylko cztery karty.
Mhm.
Było pięć. Jest to twoja karta?
Nie.
Teraz weź talię w ten sposób i rozłóż ją tak, żebyś znalazła swoją kartę. Po prostu tak rozkładaj i znajdź swoją kartę. Jedna karta jest obrócona.
Mhm.
Obróć ją.
Tak. To jest ta karta. Ja się ciebie boję.
No możecie mi nie wierzyć, ale zostały tylko cztery karty. Jest tu wasza?
Nie.
Nie? No teraz ty weź talię w ten sposób. Rozkładaj karty i znajdź swoją. Jak widzisz, jedna jest obrócona. Tak?
No to jest dobre. Dobre.
Do następnego efektu będę potrzebował pomocy kamerzysty. Powiedz stop.
Stop.
Tu. Zapamiętaj tą kartę. Teraz patrz. Jak widzisz, jedna karta jest w mojej kieszeni. O, jest coś napisane. To nie jest twoja karta. Siódemka kier to twoja karta? No nie, bo jest napisane, że to nie jest twoja karta. Wobec tego, gdy weźmiemy tą siódemkę w ten sposób, usuniemy nie. Teraz zostało zdanie, to jest twoja karta. To jest twoja karta. Czy Jopek Karo to twoja karta?
Derka.